Ponownie można porównać cienkość dwóch telefonów. Faktycznie iPod jest cieńszy, drobniejszy, lżejszy i bardziej ekonomiczny. Można go schować do kieszeni. Można nawet nosić w jednej kieszeni dwa iPody. Wszystkie się zmieszczą. Potem wkłada się jeden zwykły telefon i już czuć obciążenie, więc widocznie świadczy to jednak o pewnej większej masie znaczeniowej tego aparatu. Natomiast popatrzmy, potestujmy, jak to działa. Oba, jak widać, mają z jednej strony po panelu do kręcenia, kółeczku słynnym, z drugiej strony bardziej widocznie się różnią. Więc spróbujmy pokręcić. Najpierw pokręcimy sobie czymś tutaj. Mam nadzieję, że się przesuwa, nie widzę. Mam wyświetlacz na plecach wprawdzie tego telefonu, mam, ale w tej chwili nic nie pokazuje. Ale coś tu się powinno dziać, prawda? Tylko to trzeba będzie przemontować. O, proszę, dzieje się, możemy zmieniać muzykę. I dzieje się muzyka. Tutaj oczywiście nie ma aż tylu opcji. Można tylko kręcić w jedną stronę, w drugą stronę, naciskać. Tylko że nic się nie dzieje, ponieważ chyba rozładowała mu się bateria. Tak to wygląda. Trzeba go będzie podłączyć do ładowarki albo wręcz wpiąć do kontaktu. Trzyma się.